Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję gry od wydawnictwa Muduko, planszówkowi kurierzy. Gra przeznaczona jest dla jednego do czterech graczy w wieku od pięciu lat i naszym celem będzie dostarczenie elementów gier, czyli żetonów, które tutaj widać. Gra ma bardzo proste zasady i tak jak możemy tutaj przeczytać, jest zróżnicowany poziom trudności, czyli dostosujemy go do wieku lub też umiejętności graczy. Mamy aż trzy warianty rozgrywki. I jeszcze taka ważna informacja, gra wspomagająca naukę liczenia i szacowania wielkości ma świetny element edukacyjny. Zdecydowanie można ją zaliczyć do gier matematycznych. W opakowaniu mamy pojazdy, mamy domki oraz żetony z elementami gier i kostkę, drewnianą kostkę. Żetony się między sobą różnią, jak już możecie tutaj zobaczyć. siedem, sześć, one są w różnych kolorach. Tutaj mamy kostki na niebieskim tle, na czerwonym są karty do gry, na żółtym są pionki. Wariant taki najbardziej podstawowy, czyli załadujmy je wszystkie, tak on się nazywa. Wykorzystamy do tej gry tylko plakietki z pojazdami, domy nam nie będą potrzebne. I żetony z pudełkami, z kartami, z pionkami i z kostkami. Musimy je wszystkie zostawić na środku stołu zakryte. Tak to tutaj ma nam wyglądać. Tworzymy też zakryty stos z potasowanych pojazdów. One się między sobą różnią wielkością, ale to akurat nie ma żadnego znaczenia w tym momencie. Tworzymy z nich stos i odkrywamy trzy pojazdy. Odkryły nam się jedne z najdłuższych pojazdów, jakie są. Zobaczcie, tutaj jest dyliżans, tutaj mamy statek, jeden z najdłuższych, aż piętnaście, i samolot z czternastką. Nasze pojazdy mają pustą przestrzeń bagażową na pudełka z elementami gier, które tutaj się znajdują. I teraz naszym celem będzie uzupełnianie tych właśnie pojazdów. I teraz musimy odkryć tyle żetonów pudełek, ile graczy bierze udział w grze. Jeżeli gramy w cztery osoby, odkrywamy cztery dowolne żetony pudełek. Robi to najmłodszy gracz. W tym wariancie kostka również nie jest nam potrzebna. Za chwilę Wam powiem, o co z tą kostką chodzi w kolejnym wariancie. To jest taki najprostszy, najbardziej podstawowy. Ruch każdego gracza polega na tym, że odkrywamy żeton z pudełkami i musimy umieścić jeden z odkrytych żetonów w którymś z pojazdów.
Kto umieści, kto zapełni pojazd, ten go wygrywa. Czyli na razie współpracujemy, bo będziemy razem zapełniać te pojazdy, ale komu się uda umieścić ostatni brakujący żeton, ten dany pojazd wygrywa. Odkrywamy później kolejny na miejsce tych, które są już zapełnione i zabrane przez graczy, tak długo, aż nie skończy nam się stos z pojazdami i osoba, która będzie mieć najwięcej zapełnionych pojazdów, wygrywa grę. Gracz numer jeden wykonał swój ruch, teraz gracz numer dwa odkrywa żeton i teraz ważna zasada, jeżeli tam mamy pudełko z kartami, to tam muszą podróżować tylko karty, ale te pojazdy są jeszcze puste, więc możemy sobie tutaj umieścić co chcemy. Trzeci gracz również odkrywa najpierw i teraz się zastanawia, co by gdzie przypasować. Na przykład tutaj włożymy szóstkę. I kolejny gracz, może odkryjmy coś mniejszego. Wypadła nam tutaj karta, pudełko z kartami numer jeden. No to może włożymy sobie to i teraz już widać, że kolejny gracz będzie mógł dopełnić do końca samolot. Odkryje sobie coś i tutaj włoży jedynkę. Proszę bardzo, samolot jest zapełniony. Samolot wędruje do gracza, któremu udało się go do końca zapełnić i odkrywamy w jego miejsce kolejny środek transportu i gra toczy się dalej, czyli kolejny gracz odkrywa żeton i stara się tutaj gdzieś dołożyć coś z tego, co jest odkryte na stole. Zobaczcie, trójki tutaj oczywiście nie włożymy, tak być nie może, nie pasuje, nie możemy też wyciągać tego, co się już znajduje w naszych pojazdach, ale zobaczcie, wiemy, że będziemy tu potrzebować dwójki, więc gdy przyjdzie nasza kolej, możemy ocenić, który z żetonów, które tutaj się znajdują zakryte na stole, może być dwójką, może nam się uda trafić. No niestety to nie jest ten kolor dwójki, ale możemy tutaj na przykład sobie użyć pionków, pudełek z pionkami do kolejnego pojazdu, do zapełnienia kolejnego pojazdu. Tutaj może też ułożymy sobie karty i tak dalej, i tak dalej. Oj, ta jedyneczka coś nam tutaj się przez przypadek odsłania, aż nie będziemy mieć wszystkich tych pojazdów zapełnionych. Wariant numer dwa. Zakrywamy znowu i mieszamy żetony z pudełkami. Ten wariant nazywa się Kto szybszy, ten lepszy. Mieszamy, tasujemy pojazdy i każdemu z graczy rozdajemy po trzy pojazdy. Może rozdam sobie tylko tutaj, reszta jest odkładana. Gracz odkrywa swoje pojazdy I tak samo jak w poprzednim wariancie musimy je zapełnić pudełkami z elementami gier, ale w tym wypadku będziemy to robić na wyścigi. Kto pierwszy zapełni trzy pojazdy, ten wygra. Do tej gry potrzebujemy kostki. Odkrywamy tyle żetonów, ile graczy bierze udział w grze. Przypuśćmy, że trzech graczy gra, czyli odkrywamy trzy pudełka z żetonami i zaczynamy od najmłodszego gracza. I tutaj również gracz zaczyna od odkrycia zakrytego żetonu, ale teraz bierzemy kostkę i rzucamy kostką. Zobaczcie, wypadł nam znaczek zamiany. Oznacza to, że możemy zamienić jeden swój żeton ze swojego pojazdu z żetonem innego gracza, ale my tutaj akurat zaczynamy rundę, więc nie mamy nic do zamiany. Mamy tutaj jeszcze taki znaczek na kości. Oznacza to, że zabieramy jeden odkryty żeton ze stołu lub też taki znaczek, który będzie oznaczał, że możemy wziąć aż dwa żetony. Najwięcej jest na kości oczywiście tych pojedynczych żetonów, jedna zamiana oraz jeden podwójny żeton.
Jest
Graczowi się nie poszczęściło, zamienić nie może, bo nikt nic nie ma, więc kolejny gracz odkrywa żeton i rzuca kością i wypadła możliwość zabrania jednego pudełka, więc ja go sobie zabiorę. I teraz gracz numer dwa i później znowu moja kolej i rzucam kością znowu. Najczęściej oczywiście wypadają te pojedyncze pudełka, bo ich jest na kości najwięcej. I teraz muszę się zastanowić, co ja tutaj mam położyć, ale myślę, że tutaj, jeżeli nikt mi nie zabierze trójki, to trójkę również sobie dołożę i będę mieć już pierwszy pojazd zapełniony. Osoba, która jako pierwsza zapełni trzy pojazdy, wygrywa grę. I teraz wariant numer trzy, do którego wykorzystujemy domki. Zobaczcie, te domki są bardzo różne i mają wiele różnych tutaj możliwości układania naszych pudełek. Są nawet pandy, co bardzo ucieszyło Oliwkę. Losujemy, tasujemy i losujemy. Tutaj każdy dostaje po jednym domku. Załóżmy, że mi się wylosował taki domek. I teraz biorę jeden pojazd. Muszę wziąć pojazd o numerze jedenaście, czyli muszę go tutaj znaleźć. O, mam dyliżans z numerem jedenastym. Reszta jest odkładana do pudełka. Żetony z grami, z elementami gier odkrywamy. Jest to jedyna wersja gry, kiedy możemy naszym pojazdem wozić różne kolory pudełek. A dlaczego? Ponieważ do domków musimy dostarczyć zarówno karty, kości, jak i pionki. Każdy domek ma miejsce na te trzy elementy. No dobrze, zaczynamy grę.
Rzucam kością, wypadł mi jeden element do zabrania. Mogę sobie zabrać co tylko chcę i w jakim chcę kolorze. Gracz numer dwa i znowu moja kolej. Znowu wypadł mi jeden element i siedem dodać ile będzie jedenaście. Bierzemy sobie czwórkę i teraz mój dyliżans jedzie do domku i wykładam, zobaczcie, kości oraz pionek. Co ważne, tutaj również muszę zachować proporcje, które mam do ułożenia, czyli tutaj ma być trzynaście punktów, piętnaście i szesnaście. Teraz gracz drugi i znowu moja kolej, rzucam kością, mogę zabrać aż dwa różne ładunki. Cały czas muszę mieć na uwadze to, że tutaj zobaczcie, wyczerpie mi się ta możliwość wkrótce. piętnaście odjąć siedem, musi sobie tutaj teraz dziecko obliczyć, które pudełko z kośćmi może zabrać, aby mu tam wszystko pasowało. Zabierzemy sobie ósemkę oraz tutaj nam jeszcze pozostało miejsce, a mam do zabrania dwa elementy, czyli mogę sobie załadować jeszcze coś innego. Może już te pionki również wsadzimy i jadę do domku, umieszczam kości, umieszczam pionki. Teraz gracz numer dwa i znowu moja kolej. Co by tutaj sobie zabrać na ten mój pojazd? Dziewiątka i dwójka. Jeżeli wypadnie mi tylko jedno do zabrania i mam jeszcze puste miejsce w moim dyliżansie, to moja tura tutaj się kończy. Teraz jest ten drugi gracz i później znowu ja, czyli mogę sobie zabrać jeden element i jadę do mojego domku wyłożyć wszystko. Gracz, który jako pierwszy zapełni swój dom wszystkimi elementami gier, wygrywa. Możemy sobie utrudnić ten wariant i tak jak w poprzednich dwóch, wszystkie żetony mieć zakryte. Wtedy gra się zdecydowanie dłużej, trudniej, bo trzeba kombinować. Nie dość, że zmieścić w dyliżansie, w pojeździe, to jeszcze właśnie w domku, żeby nie przesadzić i nie zabrać zbyt dużego elementu. Także to dodaje trudności temu wariantowi, ale jeżeli z odkrytymi żetonami jest dla nas za łatwo, to zdecydowanie polecam je zakryć. I tak jak w poprzednich wariantach, tutaj również odkrywamy tyle żetonów, ile jest graczy i przed każdym rzutem kostką odkrywamy nowy żeton. Tak wygląda gra planszówkowi kurierzy. Dla dzieci już od piątego roku życia, bardzo emocjonująca, dynamiczna, ze świetnym edukacyjnym wątkiem, który każe dzieciom liczyć, szacować, porównywać wielkości, więc moim zdaniem jest rewelacyjna. Więcej o grze przeczytacie na blogu, w opisie do filmu jest link, zapraszam Was tam bardzo gorąco, a ja się już żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach.